Oferta świąteczna, warto przyjść do Mrówki?
Oczywiście, bardzo zapraszamy wszystkich klientów do obejrzenia naszej dekoracji wraz z zrobieniem zakupów. Mamy bardzo ciekawe propozycje, mamy talony powyżej stu złotych zakupów świątecznych dostaje się dziesięć złotych, powyżej dwieście złotych zakupów dostaje się talon na czterdzieści złotych. Jest bardzo szeroka oferta, mamy choinki sztuczne, mamy choinki, mamy jodłę prawdziwą ciętą w różnych rozmiarach, w bardzo dobrych, atrakcyjnych cenach. No a przede wszystkim jest bardzo szeroki wybór wszystkich świątecznych ozdób. Bardzo polecam i zapraszam.
Showroom to widzę, widzę, że tutaj dużo miejsca jest w ogóle zagospodarowanego.
Tak, to zrobione jest to na styl taki jarmarkowy, świąteczny, czyli można tutaj wykorzystać różne nasze dekoracje do wykorzystania w domu czy na potrzebę firm jakiejś dekoracji na szybę, na, na, na pokazanie różnych propozycji, jak można sobie udekorować różne takie wystawy, o, w ten sposób bym to ujęła, jak i można pięknie udekorować okna na przykład, czy stół świąteczny. Wszystko mamy pokazane i wszystko, co się znajduje w dekoracji, jest z prawem do zakupu, także zapraszam, polecam.
A za ile choinkę mogę kupić?
No najtańsze choinki to mamy małe sztuczne za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a jeżeli chodzi o jodły żywe, to mamy po sześćdziesiąt dziewięć. Piękne, każda jedna jest w idealnym stanie, także kupujemy, nawet nie trzeba wybierać, podchodzą po prostu i do tego jeszcze je możemy naszykować do rozmiaru stojaka, jaki można też i pakujemy w siatki. Transport po Bolesławcu rozwożone są za darmo, czyli tylko przyjechać i kupić, a dostarczona zostanie pod dany adres.
Proszę jeszcze tylko powiedzieć, kiedy można przychodzić. Codziennie można, od poniedziałku do niedzieli.
Tak jest, czyli na tygodniu zapraszamy od ósmej do dwudziestej, a w niedzielę od dziesiątej do osiemnastej.